Do you know the way?
Hej, witajcie, z tej strony Olchusi, witam was w drugim odcinku z naszego maratonu. Pod poprzednim wbiliście 1000 lajków, jest 1000 lajków, więc kolejny film wjeżdża. Jeśli pod tym też wbijecie 1000 lajków dzisiaj, to postaram się dzisiaj wam wrzucić kolejny odcinek, a jak nie, to na następny dzień o 15. Więc działajcie.
Thing is foreign here, clouded up and full of fear. Just
Jakoś w naszej serii omawialiśmy sobie wiele tematów, czy to kim są bohaterowie, czym są Miraculum, kto jest głównym antagonistą, czy teraz właśnie w poprzednim odcinku o super złoczyńcach mówiliśmy, to dzisiaj omówimy sobie szanownego pana, który stoi za sprawą podarowania Miraculum Marinette i Adrienowi. Przedstawiam wam mistrza Fu, czyli tak zwanego starca. No bo jakby nie patrzeć, jest stary, tak? Mistrz Fu, uzdrowiciel i mistrz w jednym, który to podarował Marinette i Adrienowi Miraculum, aby to oni mogli powstrzymać główną parówę serialu, czyli Władcę Ciem. Jest to jednak tajemnicza postać przez prawie cały sezon, ale to ona odgrywa w sumie taką największą rolę w ostatnich dwóch odcinkach, bo dowiadujemy się, kim tak naprawdę jest. I jakby nie patrzeć, to on jest strażnikiem szkatułki z pozostałymi Miraculum, a także całej tej legendy dotyczącej czy to superbohaterów, kwami, czy też superzłoczyńców. Jest w sumie odpowiedzialny za Miracula, aby nie wpadły one w niepowołane ręce. No ale jak na mistrza przystało, też posiada Miraculum, a jego kwami to Wez, czyli kwami żółwia.
When my heart was in a
I teraz taka ciekawostka, pewnie albo ją znacie, albo nie, ale jeden widz mi kiedyś napisał pod którymś z materiałów w komentarzach, że mistrza Fu jednak można <laughs> zobaczyć w niektórych odcinkach, ale on nie gra w sumie większej roli, bo albo siedzi, albo stoi, albo cholera wie co. W każdym razie widziałem go w jednym odcinku, jak siedział chyba przy stole, z tego co się orientuję. W sumie jakby ktoś tego nie napisał mi, to dalej bym go nie zauważył. Ja bym sobie na spokojnie odcinki oglądał, on pewnie coś tam by robił, tak? Powiem wam szczerze, że dobry z niego zawodnik. I teraz jak ktoś nie oglądał ostatnich dwóch odcinków, to uważajcie na spoilery. W ostatnich odcinkach, czyli Origin Part 1 i 2 Kamienne Serce, dowiadujemy się, że to on jest tym strażnikiem. W sumie przed chwilą wam o tym wspominałem. I wiemy, że to on może się przemieniać w superbohatera za pomocą swojego kwami, ale nie widzimy akurat go w akcji, bo wiecie, ból pleców, no Te sprawy, wiecie, o co chodzi, trzeba mu wybaczyć, tak? Może ból mu przejdzie w kolejnym sezonie, nie wiem, zobaczymy. Ogólnie te dwa odcinki ostatnie opowiadają historię sprzed sezonu, czyli jak to Marinette i Adrien dostali swoje Miracula. W odcinku o nazwie Wonna Księżniczka widzimy, jak Tiki prosi, aby zabrała ją Marinette do uzdrowiciela, którym jak się okazuje jest Mistrz Fu. Oczywiście staruszek udaje, że nie wie, kim ona jest, a także wali głupa, że Tiki to mały dziwny kot. Zaś w odcinku z Wolpiną Marinette zdobywa ważną książkę, to w sumie za pomocą Tiki, w której są zawarte wszystkie informacje o Miraculum, Kwami i bohaterach. Marinette wtedy postanawia odwiedzić starca, który wita ją słowami Hello, Biedronko! Znaczy, dzień dobry, Biedronko, tak, chciałem się opisać przed wami, wiecie, angielski te sprawy, no nieważne. I to by było na tyle, moi drodzy, z tego odcinka, czyli drugiego odcinka z maratonu. Jak się podobało i chcecie szybciej kolejny odcinek, to wiecie, co robić. 1000 łapek pod tym filmem i kolejny odcinek wlatuje na kanał. Oczywiście też możecie napisać w komentarzach, czy czekacie. A mogę wam zdradzić, mogę uchylić rąbka tajemnicy co do trzeciego odcinka naszego maratonu i powiem wam, że będą to informacje na temat kolejnych sezonów serialu. To było na tyle, pamiętajcie, 1000 łapek w górę i kolejny odcinek wbija. Do zobaczenia, elo, pa, cześć, siema, elo, no. Do widzenia.